Jeszcze powinno być nagradzane, tak, jak ktoś pracuje.
Sam pan wie, że 3 lata temu te pieniądze, które teraz mam, a 3 lata temu wydawało mi się, że mam ich dużo, tych pieniędzy, tak teraz mam ich tak, jakbym miał połowę.
Może chodzi o drożyznę, tak? Że te rachunki,
To wszystko zdrożało i te pieniądze, które miałem kiedyś, nie są adekwatne do tego, do tej sytuacji, jaka teraz jest.
to wszystko wchłania. Inną wartość mają.
Zupełnie.
No tak, no to jest...
Tak jakbym miał połowę mniej. A tu jeszcze jak ci nie dadzą tej czternastki, no to...
Czyli te emerytury nie idą w górę, że tak powiem, jak te ceny dają wszystko na, wiadomo co, jak ma 2000 emerytury, to może wydać wszystko na używki, tak?
Nie. To no, załóżmy, idzie mi tam 1/3 na jedzenie, a resztę to do podziału, nie? Odkładać nie odkładam w pończochę, bo nie ma sensu.
Staniało tutaj, jedzenie staniało coś, jakieś owoce, warzywa ostatnio, jak pan chodzi do supermarketu, szuka pan promocji, jak to wygląda?
Od roku czasu widzę, że te ceny są w miarę takie
Stabilne już.
ustabilizowane.
Dobre, mam pytanie. O 14 emerytury pytam, czy dostała pani 14, zadowolona pani, czy okrojona, jak to wygląda do internetu?
Okrojona, okrojona.
Czy pani chyba jest zadowolona?
No nie.
Ile pani straciła mniej więcej? Z 1000? No to prawie 1000.
900 zł. No.
To mogłaby sobie...
I no, oczywiście.
Czy pani czuje się oszukana, można powiedzieć? Czy chyba pani z nowego rządu nie bardzo zadowolona?
Ale proszę pana, to otwarcie wszyscy mówią, wszyscy posłowie, że emeryci są oszukani, niestety.
Oszukanie, no tak.
Oczywiście.
Czy jak ktoś więcej pracował, to czy ma więcej składek, to jeszcze nie dajcie czternastki. Powinno tak być?
Proszę pana.
Wydają tylko tym, co mało pracowali i tak dalej, tak?
Nie, to nie o to chodzi. To
Składa się to tak jednakowo, no bo leki są.
Idzie w niedzielę, tak.
Do kościoła. A kiedy mają młodzi zarabiać w takim razie?
A nie na zakupy. Zakupy są cały tydzień.
Jak będzie potrzeba, to się idzie do tego już.
A to wszystko zamknąć, kina, teatr, wszystko zamknąć, tylko sklepy.
To nie szkodzi, sklepy tylko.
Tylko sklepy.
Tak.
A, bo mam takie pytanie, bo jeszcze komunie są. Ile w kopertę się powinno dawać na komunię? Bo po 5000 dają po laptopy, kłady, laptopy.
I tyle, ile kto ma.
A nie zepsujemy...
Jak kogo stać. Jeszcze trochę będą dawać samochody, trudno. Mają ludzie pieniądze, bogaci ich dają.
Ale nie zepsuje to dzieci według pani, no bo co później, jak ktoś dostanie sam, nie wiem, skuter, kład, to co później pani da?
Zepsuję, zepsuję. Ja nic nie dam, bo nic nie ma.
Jeszcze takie pytanie, jak się żyje na emeryturze? 30 sekund. Czy wystarczy na wszystko, jak to wygląda u pani? Czy jest dwa chociaż tysiące emerytury?
Jak się wystarcza? Dzięki Bogu wystarcza.
Czy pani nie narzeka?
Nie narzekam.
Dziękuję. Pytanie, o niedzielę handlowe pytam do internetu. Czy powinny być niedziele handlowe? Takie pytanie. Czy powinniśmy robić zakupy i sprzedawać w niedzielę? Jak pani robi zakupy w niedzielę, jak to wygląda?
Chętnie robię w niedzielę, bo to różnie bywa.
Czyli pani by chciała?
No, oczywiście.
A młodzi by sobie odpoczęli, znowu mówią. Jak pani to by rozwiązała? Żeby nie chcą pracować niektórzy. Chcą niektórzy zakupy robić, każdy co inne mówi.
No wie pan, no ja mogę powiedzieć za siebie.
Pani może sobie zrobić coś na tygodniu. Po co pani w niedzielę robi? A na emeryturze przecież pani może na tygodniu. Po co w niedzielę pani?
O, dlatego, że różnie to bywa w tym tygodniu.
Różnie bywa. To zależy od sytuacji. No my...
A poza tym człowiek ma pamięć ulotną, czegoś zapomniał kupić.
Czy coś tam na przykład jednej rzeczy, czy tam dwie sobie zakupi.
Chyba że to jest uciążliwe dla pracowników, to nie, no.
A na przykład powinno być tak, że dla chętnych ta praca? Dla chętnych ta praca w niedzielę? Jest 3000 chociaż tak standardowo?
Nie, nie, nie ma. Nie ma.
Czy koło dwóch? I da się żyć za 2000?
No musimy jak.
Czyli pani nie lubi narzekać, bo ludzie mają po 4 i narzekają.
Nie, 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 nie.